O, tutti frutti.
Gościem audycji Tutti Frutti jest Agnieszka Kurowska. Witam pięknie.
Dzień dobry Państwu.
Sopranistka, tak?
Sopranistka, pedagog, logopeda, trener głosu. <laughs>
I o tym też oczywiście tak porozmawiamy, bo to um, oprócz śpiewania, tego klasycznego śpiewania, to są te pozostałe elementy również kolejnymi, którymi się parasz, parałaś albo w tej chwili też zajmujesz. Absolwentka Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej Fryderyka Chopina i z tą uczelnią związana jesteś po dziś dzień.
Tak, z pewną przerwą, bo skończyłam studia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Potem bardzo intensywnie śpiewałam. Śpiewałam w Polsce, śpiewałam no, w większości krajów Europy i potem będziemy...
I świata też, właśnie, ja chciałem to wymienić, tylko to jest taka lista lokatorów dość potężna, że, ale to generalnie i Izrael, i druga półkula, i cała Europa, Japonia, właśnie, Japonia.
<laughs> Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak, i, tak, Indie, Japonia, tak.
Mhm.
Tak, i Liban też, więc <laughs> tak.
Też. Mhm.
W Libanie akurat to był taki wspaniały festiwal, który, który się odbywa co roku i zjeżdżają się najlepsze zespoły z całego świata.
A wśród nich ty,
Wśród nich ja, ale jako członek Warszawskiej Opery Kameralnej, czyli członek tego zespołu.
w której też zresztą śpiewałaś.
Tak, śpiewałam tam, byłam tam dwadzieścia parę lat, dwadzieścia cztery lata chyba, tak. I Teatr Wielki, Teatr Wielki w Poznaniu, Teatr Wielki w Opera Bałtycka, w Olsztynie Filharmonii, no we wszystkich filharmoniach, z Filharmonią Narodową na czele, we Wrocławiu, w Krakowie, wszędzie.
Ale też Teatr Wielki, Olsztyn. Mhm.
Wszędzie w Polsce, tak. I w takich największych salach europejskich ym, właściwie zawdzięczam to może moim kompozytorom ukochanym, czyli Mozartowi i Rossiniemu, którzy, których repertuar właściwie wypełnił, wypełnił ten, ten, tę moją karierę, można powiedzieć.
To ja nie, nie trafiłem, bo, bo wziąłem dzisiaj Wagnera akurat.
No, Wagnera, była taka sytuacja, to nawet muszę powiedzieć, że była taka sytuacja, że miałam śpiewać Elżbietę w Tannhäuserze, w Tannhäuserze w, w Pradze, ale w Operze Praskiej, ale po prostu się rozchorowałam. No i niestety, i, i tak bywa.
No tak bywa.
I zostałam no, po tam kilku tygodniach zapalenia zatok, przyjęłam inną rolę w Warszawie i zaśpiewałam Konstancję w Uprowadzeniu z Seraju. Jakby wydawało się, że tak daleko od siebie ta Elżbieta w Tannhäuserze i to, ale muzyka niemiecka jest dość blisko siebie, także bliżej chyba Mozartowi do Wagnera, Wagnerowi do Mozarta, niż powiedzmy do Verdiego czy Pucciniego.
No na pewno tak. Jeszcze wrócę do twojej edukacji, bo uczelnię ukończyłaś z wyróżnieniem, a więc To potem skutkowało pewnie kontraktami.
Tak. Chyba może troszkę skutkowało, aczkolwiek i tak zawsze najważniejsze jest to, jak się stanie na takim przesłuchaniu, castingu i, i jak się zaśpiewa. To jest najważniejsze.
No casting w przypadku mm, śpiewaczki operowej to, to się kłóci mi bardzo.
No, jednak są te przesłuchania, śpiewa się wówczas wybrane przez ym, tych realizatorów fragmenty, czyli głównie arie, ale też fragmenty ansambli. No i dobiera sobie reżyser i dyrygent osobę, która, która mu odpowiada do roli, do, do ich jakby takiego projektu, prawda, który, który sobie wyznaczyli. Także stawie, staje na takich przesłuchaniach na przykład kilkadziesiąt osób na jedną rolę, a trzeba wybrać dwie czy trzy, więc to myślę, że zawsze dla każdej takiej osoby stającej, uczestniczącej w takich castingach jest to wielki stres. W zespole rzadziej się to odbywa, jeżeli pracuje się w zespole, ponieważ no już realizatorzy, a szczególnie dyrektor, główny intendent, no zna swoich solistów i wie, do czego są zdolni, prawda?
Intendent to mi brzmi jak szef kuchni.
No tak to się w Niemczech nazywa też, prawda?
No tak, tak to się nazywa.
No, u nas jest to dyrektor artystyczny mhm. i, i zna swoich po prostu śpiewaków, który, którzy z nim od lat pracują i tworzy się taki zespół. I takie miałam wielkie szczęście, że w tej warszawskiej operze kameralnej, która była mm, zarządzana przez y, dyrektora Stefana Sutkowskiego, utworzył się taki zespół w końcu lat osiemdziesiątych, który, który po prostu tak znakomicie się rozumiał i to taki był właściwie nasz do siebie stosunek familiarny. Często się to podkreślało. Ryszard Peryt właśnie też mówił, że ma tutaj familię u nas właśnie w teatrze, że, że te premiery mogły dochodzić do skutku w krótkim terminie, ponieważ właśnie to, że myśmy się tak świetnie znali, te głosy były dobrane do siebie i w ten sposób no, w bardzo krótkim czasie przygotowaliśmy pierwszy międzynarodowy festiwal mozartowski. To było wtedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli w rocznicę śmierci, dwusetną rocznicę śmierci Mozarta i wtedy wystawiliśmy wszystkie dzieła Mozarta, wszystkie sceniczne dzieła Mozarta. I to właściwie jest chyba jakiś, <clears throat> jakiś to był wtedy chyba, można by powiedzieć, że, że nawet jakiś rekord Guinnessa. Oczywiście nikt do tego nie, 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 nie stawał w takie szranki, ale faktycznie nawet takie utwory, które były przez Mozarta nieskończone lub zaginęły ich części, zostały zebrane nawet w, w, w takie przedstawienia jak Tryptyk, czy, czy w takie, takie przedstawienia jak D O M. Także to się pokazaliśmy ludziom i przez wiele lat tak to było, że wszystkie były wykonywane te dzieła i ludzie się naprawdę zjeżdżali z tego, z całego świata i można powiedzieć, że wówczas Warszawska Opera Kameralna była takim salonem Warszawy. Tam dyplomacja się zbierała, no właśnie melomani, nawet koronowane głowy, no po prostu rzeczywiście <clears throat> mieliśmy, mieliśmy wielką, wielką satysfakcję z tego, co robimy. No i przede wszystkim to obcowanie z muzyką Mozarta, genialnego kompozytora, dla mnie najgenialszego na świecie, najbardziej genialnego.
I potem Rossini, potem muzyka barokowa, nawet Verdi się tam pojawił, nawet także mieliśmy sporo, sporo w tej Warszawskiej Operze Kameralnej pracy i wspominam ten czas bardzo, bardzo tak serdecznie.
I ogólnie mm, wyszło na to, że wystąpiłaś w ponad tysiącu różnych koncertów i spektakli.
Miło. Tak kiedyś to,
No zbierało się tego.
tak, kiedyś to musiałam spisać właśnie do, do y, habilitacji, najpierw do doktoratu, bo to są potrzebne takie, takie właśnie listy, kalendarium, które, które trzeba udokumentować swoją pracę. No bo właśnie zaczęłam pracę pedagogiczną kilkanaście lat temu i czyli w tym momencie, kiedy, kiedy już uważałam, że już trzeba sobie szykować inny zawód, bo, bo nie chciałam, żeby była staruszką na scenie, a no, role, które śpiewałam, to były role bardzo młodych, młodych kobiet. W związku z tym, bo tak, bo tak, <laughs> dziękuję, ale tak to jest.
I taką pozostałaś.
Teraz śpiewam rolę babci, babci Sary, osiemdziesięcioletniej. Tak, tak, właśnie.
Piękne przedstawienie, tak. Bo nawiązujesz do...
Te, teraz do listu z Warszawy Gary'ego Gutmana, światowej sławy, tak, światowej sławy trębacza i kompozytora, i Domana Nowakowskiego, dwóch wspaniałych autorów.
Tak, ale piękne, miałem okazję to oglądać. Mhm.
No jest to, jest to musical, więc też dla mnie nowa zupełnie forma, ale odnalazłam się w niej i łącznie z no, wspaniałymi kolegami, którzy, którzy tam są znakomitymi aktorami, śpiew- wokalistami, o tak można powiedzieć, i jazzowymi, i piosenkarzami. Także jest to znakomity spektakl. Jeśli Państwo będą mieli gdzieś okazję nas obejrzeć, to serdecznie zapraszam. List z Warszawy, Letter from Warsaw. Wzruszające, wzruszające przedstawienie o stosunkach polsko-żydowskich.
Poza tym znakomicie wyreżyserowane.
Tak, przez Natalię Kozłowską, młodą, bardzo utalentowaną reżyserkę, tak rozumiejącą i specyfikę naszych głosów i, no i w ogóle całą, całą oczywiście cały, cały sens tego, tego, tego przedstawienia. Także gorąco namawiam.
Ja też.
Także przeskoczyliśmy właśnie z tej mojej młodości do tego, jak mówię, mogę, mogę teraz śpiewać <laughs> długo tę partię.
Do, do, do drugiej młodości, tak.
Tak, że mogę tę partię śpiewać dość długo. Równolegle z moją pracą w Warszawskiej Operze Kameralnej była taka moja działalność, czyli śpiewanie muzyki oratoryjnej, kameralnej, czyli pieśni. I to, i to zajmowało bardzo, bardzo dużo mojego życia, można powiedzieć. Oczywiście też Mozart, ale no, tych oratoriów mam też chyba około stu, w których wzięłam udział.
Imponujące.
Także, że jest to też wspaniała muzyka. No inaczej to zupełnie wygląda, bo prób zwykle jest trzy, tak, są trzy próby przed, przed wystąpieniem, a nie jak w teatrze dwa miesiące pracy. Więc ta tutaj akurat praca nad, nad własnym głosem, nad, nad tą, tą, tą partią, no to jest praca indywidualna, praca, którą potem z całej Polski czy ze świata zjeżdżają się soliści i tworzą tę muzykę w ciągu trzech dni.
To, to, to jest bardzo też fascynujące i też mam z tego okresu dużo bardzo przyjaciół, bo, bo potem się spotykają takie powiedzmy kwartety, tercety solistów w różnych właśnie miastach i, i, to, i to jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Mówiłeś jeszcze o moim, właśnie, że gdzieś śpiewam w innych teatrach. No, mam taką rolę ukochaną, to jest rola Semiramidy Rossiniego, tytułowa rola. Rossini jest postrzegany jako twórca oczywiście Cyrulika Sewilskiego, i czyli opery komicznej, absolutnie komicznej.
No tak, to taki, to taki jak Hans Kloss <laughs> przy Stanisławie Mikulskim, tak?
<laughs> Więc Sewilski, Rossini oczywiście właśnie.
To Cyrulik Sewilski to Rossi, Rossini, to Giacchino zresztą.
Ale on napisał bardzo wiele dzieł seria, dzieł dramatycznych. I takim właśnie spektaklem jest, taką operą jest właśnie Semiramida. Bardzo trudna rola. Także dostałam propozycję tej pracy nad tym w, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, aż nie chcę się wierzyć, że to tak dawno, od nieżyjącego już bardzo młodego wówczas dyrektora Macieja Jabłońskiego w Teatrze Wielkim w Poznaniu. I to było niezwykłe wyzna- wyzwanie. Reżyserował Giovanni Pampiglione, też niestety już zmarł, włoski reżyser, który zamieszkał w Krakowie, nauczył się świetnie polskiego. Santi Minieko zrobił wspaniałe też scenografie i kostiumy, bardzo bogate, kolorowe, przepięknie to wszystko wyglądało. I przede wszystkim partnerowałam wówczas Ewie Podleś, która z, przyjechała z Francji i właściwie jakimś takim powrotem do Polski był właśnie ten spektakl. Więc trochę się czułam tak jak taka osoba, która na przykład na, nie wiem, na bieżni, tak, że, że jak jest ktoś znakomity, taki, to, to on i, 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 i ja tutaj mogłam jej jakby partnerować, starać się dorównać, że po prostu od razu szybciej jakbym biegła, tak, czy ja lepiej śpiewałam.
Równać do wyższego, tak?
Tak, o to chodzi, więc to, to była fascynująca ta praca, bo, bo jej kunszt wokalny był tak znakomity, że on właśnie tak no, doprowadzał do tego, że chciało to, co mówisz, chciało się jej dorównać i, i zrobiłam wtedy olbrzymi skok.
Mhm.
I potem jeszcze zaśpiewałam w dwóch realizacjach i w Teatrze Wielkim w Warszawie, i jeszcze w Operze Kameralnej też tę partię i tę uważam za swoją taką ulubioną. Druga jeszcze taka rossiniowska, która, która to Sroka Złodziejka, to w Sroce Złodziejki, partia Ninetty jest też bardzo trudna i w Turku w Italii następna, też taka niby komiczna, ale z takim jednak morałem na koniec. Partia Fiorilli. No jeszcze tam kilka tych partii rossiniowskich zaśpiewałam.
Co do mozartowskich wracając, to mam ich osiemnaście, więc to jest bardzo dużo ról.
Dużo. Mhm.
Bardzo dużo, no w większości to są partie olbrzymie, typu Donna Anna, Donna Elvira, Konstancja, Fiordiligi, Giunia, Hrabina i tak dalej. Także to są bardzo duże partie i są również mniejsze, ale też pierwszoplanowe, po prostu w takich, <clears throat> tak mówię, Mozart pisał różnie. Na pewno kochał soprany, dlatego tych partii sopranowych jest tak dużo.
Gościem audycji Tutti Frutti jest Agnieszka Kurowska, śpiewaczka klasyczna. Do naszej rozmowy powrócimy niebawem.
O, tutti frutti.
Gościem audycji Tutti Frutti jest Agnieszka Kurowska, sopranistka, śpiewaczka klasyczna, śpiewaczka, która generalnie występowała na scenach całego świata. Powracamy do naszej rozmowy, tym razem mówiąc kolokwialnie, zahaczając o pewne niekonwencjonalne kwestie. Nie masz orderów przypiętych.
No, ordery nie są w tym wszystkim ważne. Jeśli ktoś zauważa moją pracę, no tak, no mam taki, taką odznakę zasłużony dla kultury, mam Złoty Krzyż Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej.
Ale otrzymałaś takowe.
No, uznanie ludzi jest bardzo miłe, bo żeby dostać jakieś odznaczenie, to ktoś musi o to wystąpić, czyli ktoś, ktoś to, to docenia tę moją pracę i to jest bardzo miłe. Natomiast ym, nie jest to nie jest absolutnie konieczne, bo, bo życie moje wypełnia muzyka i wypełnia praca.
W ogrodzie.
Praca w ogrodzie, tak.
O, właśnie.
Mam spory ogród, taki leśny ogród, więc on jest może i wymagający, ciemny, taki właściwie można powiedzieć taki tajemniczy ogród to jest.
Lekko mroczny.
Jest tak lekko mroczny, z dużą ilością bluszczy, także zwisających, tak wino bluszczy. Teraz się to przebarwia na, na kolor czerwony, bardzo pięknie wygląda.
Tak, to pię- piękny czas, przepraszam za dygresję, to piękny czas, tak, bo my nagrywamy akurat naszą rozmowę jesienią, wczesną co prawda jesienią, ale jednak jesienią.
Ona w tym roku przyszła dość wcześnie właśnie, dość wcześnie.
Tak, dokładnie, ale te kolory są przepiękne. To, to o czym mówisz, na to zwróciła uwagę i moja mama, która jest już wiekowa.
Tak,
Ja sam na to patrzę z podziwem, potrafię po prostu stanąć albo usiąść, nie wiem, na tarasie i po prostu patrzeć na liście.
tak,
To jest coś cudownego, to jest to, ta radość życia.
tak. Posadziliśmy platana, który ma takie wielkie, palczaste liście i właśnie teraz żółknął żółty klon, żółtą brzozę, bo są też takie odmiany drzew i bardzo, bardzo to wszystko teraz kolorowo i pięknie wygląda.
Tak jest, ale oprócz ogrodu e, również kuchnia.
A to prawda, że kuchnia jest moją namiętnością, muszę to powiedzieć, i borykam się potem niestety z utrzymaniem wagi. <laughs> Pewnie Państwo to, to wszyscy przeżywacie, bo jak coś jest dobrego, to ja to po prostu lubię zjeść do syta.
I lubię gotować i lubię jeść to, to co gotuję. W związku z tym gotuję dużo, staram się gotować codziennie. Gotuję w niedzielę wiele potraw, bo zapraszam całą rodzinę. Także mamy ten niedzielny jest taki u nas już taka, tak, taka tradycja.
Tak, to już wspominałaś wcześniej właśnie, więc to musi być cała celebra, tak?
Tak, tradycja jest, no zwykle członkowie rodziny też lubią coś przynieść, bo też chcą się włączyć w to i swoje ulubione potrawy przynoszą, także jest to, jest to zawsze bardzo miły czas. Zasiadamy w niedzielę o piętnastej do obiadu i tak sobie siedzimy, siedzimy.
A to nawet godzinę macie wyznaczoną.
Tak, mamy zawsze piętnastą, potem siadamy przy kominku, ciasto, kawa, herbata, także spędzamy cały wieczór.
Latem przy kominku?
No teraz już myślę, niestety już teraz myślę o tej jesieni, stąd ten kominek, bo już od, <laughs> w kominku już palimy od, od miesiąca, natomiast rzeczywiście tak to jest na tarasie, na tarasie e, w otoczeniu psów, kotów, no tak to jest.
Chyba na tarasie bardziej. Psy i koty, czyli tu jawi nam się kolejny wątek naszej jakże interesującej rozmowy, czyli co? Miłość do zwierząt?
Mój mąż uważa, że dom bez, bez, bez zwierząt to jak dom bez dzieci właściwie. Tak więc yy, zawsze w tym domu jest, jest czworo zwierząt. W tej chwili mamy cztery, yy, przepraszam, mieliśmy, bo pochowaliśmy tydzień temu kota. Z wielkim, przepłakaliśmy cały dzień, niestety tak się stało. Była to dla nas niespodzianka, no ale był tak, tak ciężko chory.
No jak się odprowadza członka rodziny, to trudno nie uronić łzy.
No tak, bardzo, bardzo. Tak jak powiedziałam, że to jest dla mojego męża rzeczywiście, to są, to są członkowie rodziny.
No. Mhm.
Mam dwa pieski rasy Sheltie, ale też już są starsi i też już niestety to już jest taka ich końcóweczka, bym powiedziała, więc chcemy, żeby z nami jeszcze najszczęśliwiej dożyły. I mam młodego kotka, młodą kocię, Lulę. Miała być Julą, ze względu na to, że się urodziła w lipcu, wyszła przez wnuczkę, nazwana została Lulą i tak zostało. Bo mam wnuczkę cztero i półletnią i to jest radość mojego życia.
Dobrze, czyli tak, wiemy, że wokalistka klasyczna e, lubi gotować na przykład, e, o czym się powszechnie nie mówi. A warto...
A mnie się wydaje, że wielu śpiewaków lubi gotować. Mhm.
Niewykluczone, ale powszechnie się o tym nie opowiada.
Mhm.
E, więc tak, lubi gotować, lubi zwierzęta. Co jeszcze lubi wokalistka klasyczna?
No, tak.
Śpiewaczka klasyczna, no to chyba bardziej śpiewaczka, tak?
<laughs> Od, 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 od pewnego czasu, właściwie można powiedzieć od dwudziestu lat, i to Jarku, ty wiesz, działam na terenie właśnie Wawra, a szczególnie no, w swoim miejscu, gdzie mieszkam, czyli w Falenicy. W takim, to, w takim,
Tak, Wawer to dzielnica Warszawy, jakby ktoś nas słuchał na przykład w Chicago albo w Płocku, żeby...
tak, tak, a, a Falenica jest osiedlem tego, te, tak. tego, tej właśnie dzielnicy. Takim prężnym, takim osiedlem, gdzie mieszka sporo inteligencji, wielu melomanów i od lat y, współpracuję z to, Falenickim Towarzystwem Kulturalnym, w którym również y, mój, mój rozmówca, tak, tak, również się udziela.
Udzielam się.
Najpierw, nie no, więc tak, no właśnie dwadzieścia lat pewnie, a może więcej.
Dlatego jesteśmy po imieniu, bo znamy się już całe wieki. Albo i więcej.
I najpierw po prostu śpiewałam tam na koncertach i zapraszałam swoich kolegów, także wtedy zupełnie honorowo występowaliśmy, kiedy się ten, to stowarzyszenie tworzyło i tak.
Bo stowarzyszenie, dodajmy dla uzupełnienia wiedzy, jest organizatorem od długich wielu lat falenickich koncertów letnich, które nabrały naprawdę wysokiej rangi.
Tak, w tym roku się odbyła dwudziesta, tak, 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 w tym roku się odbyła dwudziesta pierwsza edycja i to była edycja międzynarodowa, pierwsza edycja międzynarodowa. I jakby takim, taką myślą przewodnią było to, że wystąpili tutaj artyści, którzy urodzili się za granicą, a Polskę uznali za swoją drugą ojczyznę. Albo się tutaj pożenili, tutaj pokończyli studia, albo tu po prostu no, zamieszkali. W każdym spodobało.
Albo im się spodobało.
I także wystąpiła plejada naprawdę wielkich gwiazd.
Mhm. To fakt.
<clears throat> Także koncerty były udane, zgromadziły mnóstwo publiczności. To są otwarte koncerty na wolnym powietrzu. Znaczy scena jest jak w budynku, ale otwiera się ściana i, i, i jest na cały duży plac y, otwarta i y, gromadzi mnóstwo, mnóstwo publiczności, a jest to tyle to ciekawe, że to są tak zwane koncerty otwarte, ale miejskie, czyli słychać, że jedzie autobus, tu gdzieś przyjeżdża y, samochód, tu rowerzyści się zatrzymują, tu rodziny z dziećmi przechodzą z, z na wózkami, tu zapłacze, tu pobiega, tu nawet podbiegnie i ktoś woła do, do artysty, więc to, to są...
Tu dziecko zapłacze. Mhm.
Y, to jest taka nowa wartość, bym powiedziała, taka wartość dodana, bo w budynkach zwykle, no to, to właśnie taki autentyzm, że nawet ludzie, którzy może nie lubią muzyki klasycznej, ale zatrzymają się i może coś ich przyciągnie, posłuchają, wysłuchają kilku utworów i przyjdą na następny koncert już świadomie.
Tak, taki autentyzm. Wiesz, mówi się, że nie lubię muzyki klasycznej, bo się jakieś...
Bo jej nie znam, o może.
Tak, właśnie, do tego zmierzam, bo jej po prostu nie znam.
No. <laughs>
Muzyka klasyczna jest przepiękna, moi drodzy. Przyniosłem dzisiaj Ryszarda Wagnera płytę, której będę namiętnie słuchał i która, która mi się przy, przysłuży do stworzenia kolejnej audycji z cyklu Klasycznie w radiu.
Mhm.
Więc naprawdę uwielbiam słuchać muzyki klasycznej. Nie tylko jestem od muzyki rozrywkowej, chociaż wykładam na uczelni historię muzyki rozrywkowej, niemniej klasyczną jak najbardziej też. Przepraszam, wtrąciłem ci się.
Bardzo, bardzo mi miło, bo no to ma być nasza rozmowa właściwie.
Natomiast chciałem... No właśnie.
No ja tu jestem trochę tak monologuję, ale, ale chętnie, ale chętnie właśnie wejdę w różne polemiki, chociaż zwykle się ze wszystkim <laughs> zgadzamy, więc tutaj
Nie, nie. Mhm.
A ta logopedia i, i to ta pedagogia śpiewu.
Yy, A logopedia, więc zaczęłam to trosze tak, zac- tak,
Mieliśmy o tym też wspomnieć jeszcze chwilkę.
tak, to już postaram się krótko. Kiedy, tak jak zaczęłam mówić, że, że uznałam, że już nie będę śpiewać tych partii, tych partii mu, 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 tych młodzieńczych, tak, to uznałam, że trzeba sobie na tę drugą część mojego życia wybrać jakiś zawód. No i zdecydowałam studiować logopedię na Akademii, Akademii A P S, Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej. Nazywało się to Logopedia i Pragmatyka Komunikacji.
Matko, brzmi strasznie groźnie.
Tej komunikacji oczywiście międzyludzkiej, nie autobusy i metro.
Mm. No tak, tak, tak.
<laughs> I, I ciężko mi było to powrócić na studia w wieku czterdziestu pięciu lat. Może troszkę mniej wtedy miałam. W każdym razie znowu trzeba było się uczyć, zdawać egzaminy, zaliczać, ale udało się. I po czym zwróciłam się do, do ówczesnego dziekana Wydziału Wokalno-Aktorskiego z propozycją, że ja właśnie chętnie pouczę studentów no, poprawnej wymowy, prawda? I że wiem, że oczywiście dykcja jest ich przedmiotem obowiązkowym, ale są osoby, które mają jednak wady wymowy i czy ja... No więc wtedy dziekan ówczesny, profesor Ryszard Cieśla, mówił, ja nie mam na to pieniędzy, nie mamy tego w budżecie. Ja na to powiedziałam, ale może znajdę sponsora. Więc ja się zastanowiłam, to ja będę swoim sponsorem. I w związku z tym zaczęłam po prostu pracę jako wolontariusz przez pierwszy rok, a potem się okazało, że, że przydam się w katedrze audiologii i foniatrii, bo taka wówczas była. I tam pracowałam z foniatrami przez kilkanaście lat. I także wiele się nauczyłam właśnie o, o całej budowie narządu głosu i za, utworzyłam swoje dwa autorskie przedmioty. Jeden to się nazywa y, Techniki wokalne mowy i śpiewu, a drugi trening czynności głosotwórczych. I mam wielu... Ba- <laughs> I z, mam wielu, to są, to są przedmioty akurat fakultatywne, w związku z tym tu was może zaskoczę, zaskoczę państwa, że przychodzą do mnie tak, nie tylko studenci Wydziału Wokalno-Aktorskiego, ale studenci dyrygentury chóralnej, studenci wokalistyki chóralnej i reżyserii dźwięku, dyrygentury operowej.
Znowu zabrzmiało groźnie.
Tak więc są ludzie, którzy chcą po prostu wiedzieć. Jeżeli potem będą pracować ze śpiewakami, to chcą znać specyfikę tego zawodu. I to jest bardzo wspaniałe i twórcze. I muszę powiedzieć, że właśnie studenci z tamtych wydziałów mnie zaskakują w takim swoim, yy, taką swoją wiedzą ogólną, w którą wpasowują właśnie to, czego ja ich uczę i potem prace, które mi piszą, są naprawdę znakomite. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Robimy razem teksty, śpiewamy razem, także to jest bardzo, bardzo przyjemna praca. Także od paru lat jestem już, już nie w tej katedrze audiologii i foniatrii, tylko jestem w katedrze, wydziału, w katedrze wokalistyki na Wydziale Wokalno-Aktorskim. Od tego roku mam już własną klasę, mam własnych studentów z Polski i z Chin. I nie tylko z muzyki klasycznej, tu cię zaskoczę, Jarku, ale również z musicalu.
A no proszę, czyli horyzonty się poszerzają, wachlarz się rozwija.
Cały czas. Cały czas, tak.
Czego ci życzę oczywiście, żeby ten wachlarz po prostu był niezwykle szeroko rozwinięty. Dziękując za tę jakże ciekawą rozmowę, gościem audycji Tutti Frutti była pani doktor habilitowana Agnieszka Kurowska, zacna wokalistka, nie, śpiewaczka klasyczna. O, tak.
Śpiewaczka klasyczna, ale jak się okazuje i musicalowa teraz, więc...
I musicalowa, tak, tak, no przecież tak.
<laughs> No tak, babcia Sara to już jest musical, tak.
Babcia Sara, tak jest, a więc te horyzonty się poszerzają, jako się rzekło, tegoż właśnie życzę, dziękując na finał naszej rozmowy. A to, że mówiliśmy sobie per ty, to po prostu świadectwo tego, że znamy się już od wieków, więc trudno, żebyśmy mówili sobie.
Jesteśmy mie- mieszkańcami tego samego osiedla, prawda?
A poza tym jesteśmy mieszkańcami tego samego osiedla.
Tak.
Raz jeszcze dziękuję, Agnieszko, za tę rozmowę.
Ja również. Również bardzo mi miło i życzę Państwu wszystkiego dobrego i może wspaniałej muzyki, wspaniałych przedstawień, które obejrzycie, wspaniałych, wspaniałych koncertów. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Polski F M Chicago.